Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Kopalnia Metali, a w dzisiejszym odcinku porównamy sobie dwa monitorki. Jeden to jest monitor firmy Samsung, a drugi monitor firmy LG. Zobaczymy, co w tych monitorkach siedzi. W takich monitorkach zbyt wiele raczej nie będzie, ale porównamy sobie, ile ważą i co w nich mamy. No to tak. Samsung, LG. No i wchodzą na wagę. Ok. A dzisiaj będę mieć większą kontrolę, bo ostatnio na tej wadze to niewiele było widać. I pierw monitorek marki LG 4938. Już sobie wpisujemy. 4938. I Samsung. No, Samsunga sobie postawimy. No, Samsung cięższy. 6400. To, że cięższy, nie znaczy, że będzie lepszy. Zobaczymy. Już może być więcej plastiku. 6400 02. Chyba tak to było. Ok. Tak to wygląda w środku mniej więcej. Ta szyna. Niestety, żeby dojść do tego wszystkiego, niezbędny się okazał być młotek. Na początku myślałem, że z tej strony będzie się dało to wyciągnąć. Nie da się. Wszystko od góry montowane. No, warto. Stal, ale zawsze jest. No i ekologia.
Teraz generalnie możemy głośniczki. Głośniczki później gdzieś tam. Nie wiem, na razie chyba zostawię. Słyszałem, że też chłopaki jakieś próby już robią, żeby odzyskiwać z tego co nieco. Dobra. Kawał stali. No i tutaj mamy to, co Andrzej lubi najbardziej, a mianowicie już wnętrzności tego monitorka. Nie ma tak źle. W sumie myślałem, że będzie tu trochę mniej rzeczy. Tutaj, jak widzicie, będzie trochę elektroniki do odzyskania. Co my tutaj mamy? Miałem kiedyś taki fajny patyczek, nie wiem, czy pamiętacie, ale go nie mam. <laughs> Mamy miedź. Ceweczki tutaj ładne, tutaj tak samo. Tutaj to jest z jakichś filtrów, z tego co mi wiadomo. Radiatorki aluminiowe oczywiście. Kondensatory to tu raczej jakieś niespecjalne będą. Chyba same foliowe, z tego co widzę. Ten kondensatorek do sprawdzenia bym pozostawił i ten. Bo nie wiem, czy one są foliowe. Te będą foliowe. Rezystorek. Zobaczymy, czy końcówek nie ma posrebrzanych. Tutaj tranzystorki pozostawimy dla jakichś tam metali. Zobaczymy, co to tam będzie z nich. Układy scalone oczywiście zostawiamy. Mikroprocesorki tak samo. Widzę cały pakiet kondensatorków SMD. Czy paladowe? Możliwe, że tak. Takie malutkie. Rezystorki SMD również tutaj. Dobra, zobaczmy, co z drugiej strony tej płytki. Aha, jeszcze jak już jesteśmy przy płytce, piny. W tym będą piny pozłacane.
Na pewno. Tutaj nie wiem. Kwestia do sprawdzenia. Takie piny zawsze w tych wszystkich wejściach warto sprawdzać, bo one są albo pozłacane, albo posrebrzane do zwiększenia przewodności, do tego, żeby ona była lepsza. Dobra, odkręcę sobie to i wracam do Was. No i dobra, rozkręciłem już te płytki, tak jak Wam wspominałem. Na płytkach to generalnie nic więcej niż co mówiłem nie widzę. Jedynie tutaj na tej płytce fajnie z drugiej strony również rezystorki SMD. Rezystorki SMD, jak już kiedyś wspominałem, charakteryzują się tym, że są, nie wiem, czy macie to dobrze wyostrzone, czy w ogóle wyostrza, że macie tutaj na nich wybite numerki, tak. Na kondensatorach nie ma, robi to maszyna, tak więc maszyna się raczej nie myli i nie jest to potrzebne. Kondensatorek tu widzę fajny, no tu jest taki dość solidny, dość fajny. Tego jeszcze układy scalone, także ogólnie uważam, że fajna płytka. Jak na taki ten, tu już nowocześniejszy, jak już podkreślałem, ale z drugiej strony nie ma na niej nic. Z takich płytek też potem można odzyskiwać miedź. Ja te płytki na razie sobie zostawiam, że tak powiem, w wolnych chwilach luzu produkcyjnego, bo nie mam jeszcze tak warsztatu zaopatrzonego jak co po niektórzy tutaj widzę, chociażby Pewex Recycling. Strasznie mi się spodobał ostatnio ten kanał, ale tam kolega to ma tych rzeczy od groma. O, u mnie to jeszcze tak raczkujemy, raczkujemy. Nożyk. Nożyków ci nie brak. No. Mamy. Tutaj to już jest bardzo ładna płytka. Mamy tutaj kondensatorki SMD oczywiście. Mamy tutaj dość sporo złoceń. Widzicie, cały taki grzebień złocony. Tutaj te wejścia, te piny również są złocone. Oczywiście pozłacane, o to mi chodzi, nie? Żeby ktoś się tam nie gorączkował. Tutaj mamy też bardzo ładne kondensatorki SMD. Widać, że już takie solidne. Do tego mamy mikroprocesorek, układy scalone. Tutaj wypadło mi z głowy, jak to się nazywało ten element. Trudno, potem sprawdzę. Fajne jest to właśnie, że ciągle się można szkolić na tych rzeczach. Oczywiście, jeżeli człowiek chce. No a skoro tutaj były pozłacane piny, to i oczywiście z drugiej strony też są. Tutaj nie wiem. Coś mi Mojej córeczki do malowania markerem, co będzie mogła malować. Tutaj piękne szkiełko. Oczywiście, że nie zostanie wyrzucone. No i oczywiście blacha. A? Nierdzewka. Tak więc zakończyliśmy pierwszy. No i co? Otwieramy. Budowa, jak już widzicie, inna niż poprzednika. Choć pewne analogie można dostrzec. No i słuchajcie. Mamy tutaj płyteczki. Powiem Wam, że na pierwszy rzut oka chyba okazuje się, że nasz LG jest lepszy, bogatszy. Oraz widzę tutaj kondensatorki, które wypadałoby sprawdzić, chociażby te, bo nie wydaje mi się, żeby były foliowe. Po dwa tutaj mamy miedź, radiatorki aluminiowe, także wartość dodana. Tranzystorki dość takie duże, cewki, tu jest filtr. Nie widzę tu za bardzo SMD, wychodzi na to, że to jest starszego typu jakieś, stąd też układ scalony. Nie, to jest dioda. Dioda. Należałoby sprawdzić, czy rezystorek, czy nie ma posrebrzanych końcówek. Dobra, bo ja bym się tak mógł gapić w tą płytkę i analizować. Czy właśnie na tym to też polega. Patrzcie. Mówiłem brak SMD, tak aż to dziwnie wyglądało. SMD znajdują się z drugiej stronki i bardzo ładne kondensatory, czyli w ogóle lepsze wydanie tych płytek. To będzie raczej aluminium, nie miedź, mimo tego fantastycznego koloru.
A nie. Ha. Miedź. No to powiem wam. No, normalnie miedź. Tak, miedziane. Jak było aluminiowe, to po takim przełamaniu byłby tu kolor biały. Ponadto tutaj by było widać taki srebrny kolor po starciu. No to nie, to jest normalnie miedziane. No to jeszcze wartość dodana, bo takie fajne płyteczki miedziane. Super, bardziej mi się podoba ten monitorek jak na razie. Już jest na plus, nawet jak wagowo przegra. Analogicznie tak jak wcześniej. Układ scalony, raczej mikroprocesor, układy scalone tutaj, kondensatorki SMD, piny ładne. Ok, mamy to. To oczywiście stal. Tu już płytka, którą znamy z wcześniejszego modelu. Teraz sobie też z ciekawości zobaczymy. To jest z naszego LG. To był nasz Samsung. A no to LG pod tym względem się chyba wydaje troszkę uboższa. A, tu jest. <laughs> Patrzcie, już chciałem powiedzieć, że nie ma grzebyka. A grzebyk jest po prostu z drugiej strony widoczny, taki pozłacany, nie z tej, tylko z drugiej. Inne rozwiązanie trochę zastosowane. No to tutaj jest dłuższy. Pozłacanie będzie na pewno takie same, bo płytki są podobne. No to tutaj się dużo one nie różnią. Można powiedzieć to samo. Patrzcie jeszcze. Ta płytka z LG 302 gramy. Zapiszemy sobie to.
Co trzeba podać w rozmowie z dystrybutorem?
Z Samsunga 222 gramy.
I
Dane tego
LG.
Gdzie i kiedy miało miejsce zdarzenie, co się stało, ile osób zostało poszkodowanych?
Ta płytka pozłacana 42.
Orientacyjnie trzeba. Jesteś w stanie ocenić, że cztery osoby wzięły udział w tym wypadku, tak? Orientacyjnie to możesz obrażenia podać, bo nie widzisz.
I Samsung 36 gram.
Nie widzisz wtedy, czy nie ma złamanego kręgosłupa na przykład, tak? Co to jest łańcuch przeżycia?
I na samym końcu filmiku, jak będę pisał podsumowanie, zobaczycie, ile by to kosztowo wszystko wychodziło, jakbyśmy to sprzedali, mniej więcej tak jak to jest. Nie liczymy tym makaronu jakiegoś czy coś, to wszystko zostawiam.
Natychmiast
Tylko te płytki, stal, ewentualnie nierdzewka aluminium. Ok, tak więc podsumowując, tak, co my tu mamy? Ja już tutaj sobie wstępnie to zważyłem. W sensie wstępnie. Mamy tu elektronikę. 428 gram. Już możemy powiedzieć, że ta elektronika jakościowo jest lepsza od poprzednika. Tak więc tutaj LG wygrywa z Samsungiem. No chociażby ze względu na ilość tej miedzi, nie? Czy też potem w odzysku złota, no to ten grzebyk złoty, na którym nam zależy, jest tutaj dłuższy. Tak więc będzie tego więcej. Stali mamy tutaj 952 gramy. Patrzcie, 952 gramy. Tak więc znacznie mniej niż w poprzedniku. Z 2 kilo różnicy. No stąd też różnica na tych monitorach. Taka. Następnie mamy plastik taki do wyrzucenia, który mi się do niczego nie przyda. To jest kilo, troszkę ponad kilogram. Także no, szkoda, że nie ma go mniej, ale i tak jest dobrze. Teraz nierdzewka, to co była 300.
18 gram. Także ta nierdzewka też tutaj jest cięższa niż w poprzedniku. Może nieznacznie. Tam było 246, tu 318, ale jest. Ale jest. Aluminium. 14 gram. Tego w ogóle nie było w poprzednim monitorze. I co jeszcze ważyliśmy? Aha. Rzeczy, jak ja to mówię, użytkowe, które pozostaną. 2 kg 148. To są rzeczy, które pozostaną i zostaną gdzieś wykorzystane prawdopodobnie. Na tą chwilę nic z nimi nie planuję robić. Wiecie co? Popatrzę na taką średnią cenę skupu złomu i w podsumowaniu też tutaj powyżej będziecie mieli cenę tego wszystkiego, co byśmy mniej więcej jaka kwota będzie z tych dwóch monitorków. Nie ma tego zbyt wiele, ale zawsze to coś. Pozdrawiam Was serdecznie, zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania, do lajkowania również innych kanałów, ponieważ chłopaki tam się też bardzo starają. I co bym Wam jeszcze chciał pokazać? Patrzcie, ostatnio mój syn był w kopalni w Tarnowskich Górach. I co? Co my tu mamy? Rudę srebra. Można powiedzieć, syn dba o to, żeby tata miał co <laughs> robić. Życzy mi tego srebra tutaj jak najwięcej. Tak więc dziękuję bardzo. Pamiętajcie o jego kanale Mocarne Klocki. Oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie, tak co się młody nie zniechęci. Pozdro, do zobaczenia. Hej.